W dzisiejszym materiale opowiem Wam, jakie są najczęstsze problemy inwestorów oraz jak ich unikać. Wielu inwestorów zaczyna od wyboru własnego projektanta. To zrozumiałe, ale pytanie, czy jest to dobra decyzja. Nasi klienci często wracają do nas sfrustrowani, bo projektant zrealizował projekt, którego nie da się wykonać bez poprawek, ponieważ nie zna naszej technologii. Finalnie klient i tak kontaktuje się z naszym projektantem i musimy zaczynać wszystko od zera. Nasi projektanci są wyspecjalizowani, pracują w technologii, którą wdrażamy od lat. Dzięki temu projekt jest przemyślany i dostosowany pod Twoją inwestycję, bez stresu, nerwów czy nieporozumień. Jest też zoptymalizowany, więc nie przepłacisz za zbędne elementy. Projekt będzie też szybciej gotowy, dzięki czemu zaoszczędzi czas, a dobrze wiemy, że czas to pieniądz. Pamiętaj, projekt to podstawa udanej inwestycji. Warto też się zastanowić, czy robimy inwestycje na lato, czy na lata. Tanio, czy bezpiecznie. Wybór firmy wykonawczej to kluczowa decyzja. Małe firmy kuszą niskimi cenami, ale pytanie, czy to wystarczy? Wielu inwestorów chce od razu poznać koszt fundamentów. Natomiast na jakiej podstawie? Wczesna wycena bez badań gruntu jest trochę jak wróżenie z fusów. My robimy to inaczej. Badanie gruntu to klucz do rzetelnej wyceny. Projekt musi być dostosowany do warunków i dopiero wtedy możesz liczyć na realną wycenę fundamentów. Nasza firma ma doświadczenie w realizacjach dużych obiektów. Wiemy, co robimy. Z nami nie zaryzykujesz błędów konstrukcyjnych. Dajemy gwarancję bezpieczeństwa. A co najważniejsze, nie obiecujemy złotych gór. Mówimy, jak jest. Nie robimy cen schodkowych. Robimy profesjonalne wyceny. Brakuje środków? To żaden problem. Ale jeśli naprawdę chcesz działać. Współpracujemy z firmami, które pomagają uzyskać dotacje inwestycyjne oraz nisko oprocentowany kredyt ze środków unijnych. Nawet trzy procent. Jednak kierujemy tę pomoc tylko do tych, którzy naprawdę potrzebują wsparcia finansowego, a nie do tych, którzy mają środki, ale wolą poczekać. Dlaczego? W inwestowaniu liczy się czas reakcji. Im szybciej podejmujesz decyzję, tym szybciej stoisz we własnej hali. Jeśli chcesz uniknąć tych problemów i nie tracić czasu, sprawdź nasz kalkulator hal. To prosty sposób, żeby do czterdziestu ośmiu godzin dowiedzieć się, jak może wyglądać Twoja inwestycja. Wyślij zapytanie o wycenę i porozmawiaj z kimś, kto zna się na rzeczy. Kliknij w link poniżej i zrób pierwszy krok, bo z doświadczenia wiem, że najlepsi inwestorzy to tacy, którzy działają, a nie czekają.